Sega.
Cześć! Zapraszam Was do oglądania pierwszego odcinka nowej serii na moim kanale. Zagramy sobie w Empire Total War i już Wam wyjaśniam, co się wydarzyło. Niestety utraciłem dane zapisu, jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą. No i podjąłem decyzję taką, że zagram tym razem Szwecją. A nie ma co ukrywać, jeżeli chodzi o historię naszego kraju w tym okresie, czyli w okresie III Wojny Północnej. Historia Polski nie jest zbyt ciekawa, przyjemna. Można powiedzieć, że lepiej o niej nie wspominać nawet. A jeżeli chodzi o Szwecję, no była bardzo blisko do tego, żeby osiągnąć tytuł mocarstwa, żeby naprawdę tutaj uzyskać duże wpływy na świecie i w Europie. Niestety, pomimo szeregu sukcesów Karola XII, popełnił on jeden chyba z najważniejszych błędów, czyli zbagatelizował Rosję, którą powinien po bitwie pod Narwą doprowadzić do całkowitej kapitulacji. Nie zrobił tego, tylko ruszył za Augustem i uganiał się przez długi czas na terenach Rzeczpospolitej, a tymczasem car Piotr I przeprowadzał reformy, cały czas umacniał siłę militarną swojego wojska. No i to, wydaje mi się, jest kluczowa przyczyna później porażki Szwedów, ale do tego oczywiście tutaj nawiążemy. Podczas tych gameplayów będę starał się dużo ciekawostek przekazywać o Karolu XII i o Szwecji generalnie tutaj. Będę takie pojedyncze aspekty w każdym odcinku pokazywał. Nie będę już bardzo dużo tych aspektów poruszał, tylko będę się skupiał na jednym, żeby było to jak najbardziej przejrzyste. Dobrze, to chyba przejdziemy od razu do gameplaya. Gramy w krótką kampanię. Ustawiłem sobie tutaj, jeżeli chodzi o poziom bitew, na poziom wysoki. Jeżeli chodzi o poziom kampanii, to będzie normalny. No to zaczynajmy.
Twoim priorytetem powinno być wykorzystanie potęgi wojsk lądowych i floty do zabezpieczenia terenów na wybrzeżach Bałtyku, udaremniając usiłowania nieprzyjaznej Rosji, mające na celu zdobycie portu na północnych wodach w Ingrii. Z natury rzeczy wszystkie skandynawskie narody powinny zgiąć karki przed potęgą Szwecji, więc poszerz granice swego terytorium, włączając do niego Danię i Norwegię, zachowując jednocześnie dobre stosunki dyplomatyczne i handlowe z takimi krajami jak Wielka Brytania i Francja. Będąc w stanie wojny z Rosją, warto byłoby też wypracować korzystne relacje z wrogiem twojego wroga, Turcją Osmanów.
No to słyszeliśmy wstęp tutaj. Ja taki jeszcze wstęp pociągnę historyczny. Przypomnę Wam, przed rokiem 1700 została nawiązana taka koalicja, takie trójprzymierze Danii, Saksonii i Rosji. Zadaniem tej koalicji było odzyskanie ziem zagarniętych wcześniej przez Szwecję na terenach głównie południowego Bałtyku. No i właśnie jeżeli chodzi o ten rok, to wybucha właśnie ta wojna północna. Bardzo ciekawym takim aspektem jest tutaj, jeżeli chodzi o Karola XII, trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że bardzo wcześnie został osierocony przez matkę, później przez ojca, chyba w wieku 14 lat umarł Karol XI. Na łożu śmierci przekazał taką bardzo ciekawą, poprosił go o coś takiego, żeby nie sam z własnej woli nie wchodził w żaden konflikt zbrojny, że jest to całkowicie niekorzystna sytuacja i żeby przystępował do wojny tylko w przypadku, jeżeli wróg wyciągnie go za włosy, wciągnie go do tego konfliktu, czyli taka maksyma, można powiedzieć, że żeby nie angażować się samodzielnie w żadną wojnę, tylko właśnie czekać na ruchy przeciwników i tylko reagować jak przysłowiowy lew, bronić swojej ojczyzny, jeżeli będzie zagrożona. I właśnie taką sytuację mamy, bo z 11 na 12 lutego w nocy wojska saskie bez oficjalnego wypowiedzenia wojny wkraczają na Inflanty. Dodatkowo 20 marca z kolei wojska duńskie wkraczają na tereny Księstwa Holsztyńskiego. Tutaj Karol się tym specjalnie nie przejął. Zwrócił uwagę, że jeżeli z każdym z tych problemów, tak je nazwał, zajmie się po kolei, to nic się tutaj złego nie stanie dla jego kraju. I w ogóle wskazał coś takiego, że to dziwne, że jego kuzyni Fryderyk i tutaj August pragną wojny. Zwrócił uwagę, że August złamał dane słowo, bo muszę wam powiedzieć, że August zapewniał Karola o jego przychylności. Tymczasem knuł za plecami i właśnie przystąpił do tej Ligi Północnej przeciwko Szwecji. No i zwrócił uwagę Karol na to, że jego sprawa jest sprawiedliwa, no i w tych jego działaniach dopomoże mu Bóg. Także można się z tym zgodzić. Szwecja została brutalnie zaatakowana na dwa fronty. No i jeszcze w zanadrzu są działania Rosji, ale Rosja przystąpi do tej wojny północnej w późniejszym okresie. Ma jeszcze swoje <laughs> działania. Dobrze, to tak. Zarządzamy Szwecją, mamy 4 regiony. Tutaj jest nasza stolica w Sztokholmie, mamy jeszcze Finlandię, mamy Ingrię z Sankt Petersburgiem i mamy Inflanty z Rygą. Jeżeli chodzi o początek, to myślę, że zaczniemy od umów, bardzo ważne umowy handlowe. Możemy podpisać umowę handlową z Rosją, spróbujmy. One są chyba wrogo nastawione do nas, ale umowa handlowa to jest zawsze korzyść. Rosja już nam podziękowała, dobra. Nie, no zaraz. Aha. Pomimo wszystko podpisali chyba. A wrogość Rzeczpospolitą to chyba nam w ogóle tutaj nie pozwoli na podpisanie umowy. No właśnie, to czyli Polska nie podpisała z nami umowy. A niech się pierniczą. I wrogość z Danią. <laughs> Zobaczymy. Czemu nie? Spróbujmy. No, Dania też pogardziła umową. A może Kurlandia? Umowa handlowa. Za pojedynczą płatność się zgodzą. Dobra, zgadzamy się. Czyli tak, podpisaliśmy umowę z Rosją. Czyli mamy, handlujemy z Francją, Wielką Brytanią, Rosją i Kurlandią. Zobaczmy, jak ta sytuacja, handel, jak to wygląda. Teraz w którym to miejscu?
Aha, tu w podsumowaniu. Czyli tak, dochód z handlu 2000 tylko, kurczę, 3000 z innych źródeł, z podatków 4000, dochód 5,5 tysiąca, podatki. Dobra. I chyba zrobimy porządek. Zaczniemy od ministra prawa, wrzucimy go. O, bardzo dobra zmiana. Dobrze. Później zajmiemy się flotą. No i tak, jeżeli chodzi o sytuację tutaj Szwedów, nie jest ta sytuacja zbyt dobra. Zaraz sobie zobaczymy, bo tutaj to mnie niepokoi. Niedobory żywności. Na razie, jeżeli chodzi o ludność, wzrasta, ale trzeba by chyba zacząć właśnie tutaj gdzieś, o tak. W Visby zbudujemy sobie port rybacki. Dzięki temu rozwiążemy częściowo problem chyba z wyżywieniem. Plus 0,6 do wzrostu zaludnienia. Dobra. Czy jeszcze tak z organizacji tutaj kraju rozwiniemy sobie przemysł tkacki Linköping. Kurczę, strasznie ciężki jest język szwedzki. Tutaj mamy dżentelmena Christopher Polem.
Hur kan jag stå till tjänst?
On z kolei pójdzie do Uppsali.
Som det behagar er. Ah, en lärdomens och kulturens högborg.
No fajnie, coś tam ponawijał po szwedzku, ale <laughs> kompletnie próbowałem właśnie prawidłowo się nauczyć wymawiać niektórych nazw, ale odpuściłem sobie, będę <laughs> czytał to wszystko tak, jak uważam. Rozpoczniemy badania nad bagnetem szpuntowym. Bo tak, jeżeli chodzi o właśnie armię szwedzką, ona była no, bardzo dobrze zorganizowana, można to tak nazwać. Tutaj akurat na potrzeby gameplaya jesteśmy też tak trochę zacofani, czyli tak musimy po kolei te technologie militarne rozwijać. Zaczniemy od bagnetu szpuntowego, czyli zmienia muszkiet we włócznie lub pikę. Wystarczy włożyć ostrze w wylot lufy, tak jak korek w butelkę. No jest to bagnet taki podstawowy, który zamienia nasz muszkiet w pikę. No, to jest jednorazowe działanie, czyli jak już założymy bagnet, już nie możemy później strzelać, także no, jest coś za coś. Możemy walczyć wręcz, ale tracimy możliwości walki na dystans. Tutaj mamy pierwszego generała, trzech generałów z tego co wiem mamy. Karol Gustaw Armfelt. Ma oddziały takie dosyć słabe, pikinierzy, milicja. Chyba wyślemy go do Sztokholmu. No tak, trochę żeśmy sobie tu rozwinęli, jeżeli chodzi o gospodarkę. Jeszcze zaraz, co tu mamy? Hutę. O, tu bardzo ważne. Pola wary. Rozbudujemy sobie tutaj folwark. Poszukamy jeszcze może gdzieś folwarku. To jest bardzo istotne. Wiąże się to z wyżywieniem, a to na początku tutaj gameplaya jest na bardzo niskim poziomie. Chyba nie mamy tu już nigdzie. Tu coś mamy. O, bardzo dobrze, Wingri. No i dobrze, to chyba by było wszystko. Jeszcze taką mamy tutaj warsztat szkutniczy, czyli prawdopodobnie możemy tu wytwarzać statki. A ja sobie to, kurczę, chyba tutaj, no nie wiem, czy to teraz w tej chwili. Mógłbym zburzyć ten port i tutaj zbudować port kupiecki, ale nie wiem, czy to będę teraz w tej chwili robił. Z fortu z Korela przetransportujemy dosyć ciekawa jednostka. Hakapelici, lekka konnica, lekka jazda służy do osłaniania trzonu armii, działa jako jej oczy i uszy, może też ścigać uciekających wrogów i uniemożliwiać im przegrupowanie. Przetransportujemy to wojsko.
Mannar framåt.
No, coś się kurna <laughs> z głosem spierniczyło.
Till er tjänst.
Tutaj to jest prawdziwa postać historyczna, Adam Ludwik Lewenhaupt.
Marsch!
Przetransportujemy go do Sankt Petersburga. W ogóle to będzie chyba bardzo strategiczne miejsce. Tutaj w Wingrii, w Rydze mamy Karola Gustawa Rehnskiölda, też bardzo ważny generał, chyba jeden z ulubieńców Karola XII. Na razie Nic tu werbować nie możemy. Chyba z tą armią na razie go zostawimy. No przede wszystkim musimy się nastawić tutaj na atak Rosji. Ja myślę, że poczekamy sobie właśnie na działania Rosjan i skupimy się właśnie na tym,
Hur kan jag stå till tjänst?
co powiedzą Rosjanie. Ruszymy może tutaj,
På väg.
pobadamy trochę, jak tutaj Wielkie Księstwo Moskiewskie.
Något mer?
Tutaj mamy jakiegoś generała. Książę Nikita Iwanowicz Reperin, Gwardia Generalska, konnica, piechota liniowa, piechota kozacka, jedna artyleria. Dobrze. Co my dalej jeszcze możemy zrobić? Zobaczmy, co my możemy werbować tutaj w Sankt Petersburgu. Jakie wojsko posiadamy. Mamy dwa oddziały konnicy. Fajnie, jakbyśmy mogli zacząć werbować piechotę liniową. Ale żeby, kurczę, werbować piechotę liniową, to musimy się chyba rozbudować, przynajmniej koszarę. A zróbmy to. To będzie jedno z najważniejszych miejsc naszych. Może w następnej turze rozbudujemy tutaj fortyfikację. Zastanawiam się, kurczę, co z Reńskioldem zrobić. Dobra, zobaczmy, jaka sytuacja jest. Ciekawe, jak zareagują tutaj Estończycy, jak zburzymy im. No właśnie. W Narwie zajazd dyliżansów. Planuję tutaj zbudować nową szkołę, gdzie będziemy technologię przemysłową rozwijać. To chyba wszystko. Zobaczmy, może jakąś jednostkę możemy tutaj w Sztokholmie budować. Kogo możemy zwerbować? Armaty niech się werbują. Średnia artyleria. Dobra. Mamy tutaj tak dosyć słabe jednostki, no ale to jest początek gameplaya. Dobra, to przechodzimy do następnej tury. Pierwsza połowa 1700 roku przebiegła bez jakichś specjalnych. Jeszcze jedna sprawa, zapomniałem. Hulakę żeśmy ruszyli. Może ruszymy nim tutaj gdzieś
Ingen kommer att misstänka något.
Dalej, ale mamy jeszcze Tor Siouxland, tak?
Utan dröjsmål.
Ruszymy z nim tutaj do Sankt Petersburga.
Herrens ord lag.
Niech rozwija protestantyzm. Niech tam robi swoją robotę.
Vilar.
No to już teraz już na pewno wszystko. Kończmy. August się obudził. Czyli August by chciał, żebyśmy oddali mu bez wojny Inflanty, a on w zamian da nam prawo przemarszu 20 tur po swoim <laughs> kraju. To jest po prostu bezczelne. Myślę, że Karol za coś takiego by pewnie wypowiedział wojnę, ale my na razie musimy skupić się <laughs> na tym, żeby sobie trochę przygotować grunt pod bitwę, także odrzucamy tą propozycję lukratywną. Niech się schowa z taką propozycją. Rosja coś od nas chce. Rosja też od nas chce <laughs> tereny. Czyli mój łaskawy pan jest pewien, że w swej mądrości zrozumiecie. Czyli generalnie mamy już pogróżki tutaj od Piotra i od Augusta. My się tym specjalnie nie przejmiemy. A zobaczymy. Zobaczymy na polu bitwy, jak to będzie wyglądać. Duńczycy tutaj coś kombinują. Właśnie tak, muszę się skupić na tym, żeby zabezpieczyć zarówno zachodnią, jak i wschodnią granicę. Dobra, dokończmy tutaj kapłanem.
Med er tillåtelse. Jag kan ej gå längre.
Duchy. Gdzie tam swoją flotę mam? Pod Sztokholmem.
Inväntar order.
Może jeszcze byśmy sobie... Budujemy sobie może chociaż jedną jednostkę. Kurczę, strasznie drogie. Może słup. Jak się tu zwerbuje, połączymy sobie tutaj razem. Dobra, badania się prowadzą. Może tak. Co możemy tutaj?
W Sztokholmie. Dobra, zaczniemy od przemysłu. Tutaj w hutę sobie w Göteborgu zrobimy. A zajazd dyliżansów to może nie. Dobra, jeżeli chodzi o Sztokholm, to jest ok. W Finlandii. Co my tu możemy zrobić? Mamy też hutę. Tylko trzeba by chyba taką równowagę zachować tutaj. Dobra, zróbmy rezydencję gubernatora. Tu się nam cały czas jakieś prace wykonują. A właśnie, dobra. Najważniejsza sprawa, budowa szkoły. Co my w ogóle mamy z tego portu? Jakie tu korzyści? Możemy werbować statki. No nie wiem, czy to już teraz zrobić. Nie, to praktycznie żadnych korzyści nie ma. Zrobimy sobie później port kupiecki. No i co? I się korony szwedzkie skończyły chyba. Coś tu możemy zwerbować. Nawet piechoty liniowej nie możemy. Przejdźmy może do naszych ministrów i wyrzucimy Rolfa. O, udało się chyba lepiej tutaj. Będzie nam właśnie zażądał Gut Hlek Jensen. Tym Jensen to takie typowo duńskie nazwisko. No i co? Chyba nic więcej. Jeszcze możemy chyba hulakom się trochę tutaj poprzemieszczać.
Ja.
Ruszymy Larsem tutaj gdzieś bardziej na tereny. O, tutaj już mamy Moskwę. Może niech on się
Hen. Vakar och lyssnar.
tutaj przezimuje sobie w lasach. No i to chyba będziemy kończyć tą turę i w ogóle ten pierwszy odcinek. W następnym odcinku już Wam mogę zdradzić, skupimy się trochę na aspekcie historycznym tutaj, jeżeli chodzi o O tym, co Karol, jakie kroki podjął, czy tutaj ruszył na Danię, czy ruszył tutaj w stronę Augusta, w stronę Inflant. Opowiemy sobie o tym początkowej fazie wojny północnej. No i chyba dalej będziemy rozwijać swój kraj. No i czekać na ruchy, bo prawdopodobnie ja się tutaj nastawiam na to, że Rosjanie nas zaatakują. Musimy się do tego przygotować. W tym odcinku to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam już do oglądania następnych odcinków. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.